Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Mr. Hyde, a to jest kanał We Are Crypto. Zobaczcie, niedawno mówiłem o tym, że stopy procentowe ciągle idą w górę. Dzisiaj, w sumie chyba przed godziną, ogłosili, Rada Polityki Pieniężnej ogłosiła, że znów podnosi stopy procentowe. Tak? I o tym, <laughs> dlaczego w Polsce jest tak, jak jest i będzie jeszcze gorzej, będzie troszeczkę w dzisiejszym odcinku raportu z rynku, więc nie przedłużając, zapraszam.
Rejestrując się z linku zawartego w opisie tego filmu na giełdzie Prime XBT i podając kod WeAreCrypto50 otrzymasz 50% bonusu do pierwszego depozytu na giełdzie Prime XBT. Myślę, że fajna promocja, warto skorzystać. Jeżeli coś takiego Ciebie interesuje, link znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam. Zapraszam do moich kanałów na Telegramie i Discordzie, gdzie w pierwszej kolejności dzielę się wiedzą z moimi widzami, gdzie będziesz miał możliwość porozmawiania, podyskutowania, gdzie znajdziesz liczne instrukcje właśnie na temat kryptowalut, a dlatego nie może Ciebie tam zabraknąć. Linki w opisie tego filmu.
Okej, ja tak trochę kpię z tego, bo to było trochę do przewidzenia, że jak były najniższe tak naprawdę stopy procentowe w historii, każdy dostawał kredyt, a teraz dosłownie karta się odwróciła, NBP dokręca śrubę osobom spłacającym kredyty, oprocentowanie wyższe, najwyższe od 2008 roku, no to ja to traktuję, że to było nawet bardzo do przewidzenia, tak? Niestety w Polsce jest tak, że osoba, zwykły człowiek, tak zaciągający kredyt często na 30-40 lat, czyli na długą część swojego życia, ma praktycznie żadną, wręcz minimalną wiedzę na temat swojego produktu finansowego, który ma na długą część swojego życia. Dla mnie to jest skrajnie nieodpowiedzialne, ale niestety tak jest. Słuchajcie, no, jeżeli wylatujecie na wycieczkę do jakiegoś kraju, nie wiem, do Egiptu, czy coś może bardziej egzotycznego, do Turcji, prawda, no to troszeczkę czytacie na ten temat, jakie są tam obyczaje, jaka jest waluta, powiedzmy regionalna, no i tak dalej, i tak dalej, nie? Na tej podstawie zazwyczaj wybieracie kierunek, w który lecicie na wakacje. Większość ludzi tak robi. Większość ludzi planuje gdzieś tam swoje wycieczki, swoje wczasy, ale mało kto planuje swoje spłaty. Zazwyczaj bank spłaty, jakby harmonogram spłat bank wam wyznacza. Często kończy się to tak, jak się kończy. Człowiek przeciętny, bym powiedział, dziwnie to brzmi, ale tak trochę jest, że przeciętny człowiek mało czyta po prostu o finansach i potem są tego kwiatki, że ludzie są po prostu dymani, bo inaczej tego nie można nazwać. Oczywiście to jest wszystko zrobione w taki sposób, że jest to legalne, no bo jeżeli ktoś nie douczył się tak, że jeżeli jest najniżej, no to raczej to, że będzie rosło, jest rzeczą oczywistą, no to No i wziął w tej sytuacji kredyt, którego raty no, musiały po prostu pójść do góry, no to czyja to jest wina, banku czy jego? W mojej opinii jego. I teraz tam jakieś pomysły, żeby dopłacać do kredytobiorców i tak dalej się pojawiają. Ja się z tym nie zgadzam, no niestety każdy jest dorosły, powinien brać odpowiedzialność za swoje ruchy i tak, no jest to przykre, będzie to dramat wielu rodzin, no ale to jest dramat, który poniekąd sami sobie zgotowali, bo wystarczyło poświęcić, nie wiem, no miesiąc czasu, no miesiąc czasu, żeby o tym poczytać, douczyć się i tak dalej. No a kredyty mamy na, tak jak powiedziałem, 20-30 lat, więc tak jakby troszeczkę czasu po prostu poświęcił, żeby nauczył się pewnych podstaw ekonomii, no to myślę, że w tej sytuacji uratowałoby to wiele osób, tak? Podobna sprawa była z frankami, może nie podobna, bo tam wyglądało to trochę inaczej, zupełnie inaczej, ale mechanizm psychologiczny mam wrażenie, że był ten sam, z tego względu, że tutaj nawet reklamy w telewizji, jeżeli coś oglądacie, ja telewizję oglądam tylko jakby dla filmów, dla programów jakichś tam, tak, bo lubię. I przeplata to oczywiście reklamy najczęściej kredytów, wiwusów, nie masz siana, zadzwoń do bociana, tak, tego typu klimaty, czyli propagowanie życia na kredyt, propagowanie po prostu no, współczesnego niewolnictwa w moim mniemaniu, bo tak to wygląda. Współczesny niewolnik ma po prostu pracować, napierdzielać, spłacać te kredyty i cieszyć się, że ma co włożyć do miski, tak, i jakiś tam kawałek domu, dachu nad głową, tak. W tym momencie no już jakby te marzenie, tak, bo to było też karmienie takimi marzeniami, że będziesz miał swój dom, mieszkanie, tak, nie czekaj, bo po co czekać i tak dalej. Uważam, że no to było takie no, granie na chciwości po prostu, tak, i to zgubiło, już w tym momencie mogę to powiedzieć, że zgubiło wiele osób. Tutaj tego nie widzicie, o. NBP w czerwcu 2022, czyli dzisiaj dosłownie podniósł stopy procentowe o 0,75 punktów bazowych. To jest dużo. To jest dosyć dużo. Ja osobiście, i to tak przykro trochę to mówić, ale tak będzie, że będzie fala osób wyskakujących z okien i wisielców, niestety. Tak było w sytuacji w 2008 roku, który tutaj zresztą już został wspomniany, głównie w Stanach, bo w Polsce to tak nie było odczuwane, ale te franki też były odczuwane. Uważam, że to, co się wydarzy, będzie na większą skalę niż mogłoby się wielu osobom wydawać. Z tego względu, że to jeszcze nie jest koniec. Ja to cały czas powtarzam, to nie jest koniec, my jesteśmy gdzieś, no może już trochę za półmetkiem podnoszenia tych stóp. To będzie jeszcze podnoszone, tak? Nie wiem, kiedy to się zatrzyma, no bo też w ostatnim odcinku to chyba mówiłem, że to jest gonienie po prostu króliczka. Króliczek ucieka, ty go gonisz i cały czas zapędzasz się dalej w las za tym króliczkiem. A tym króliczkiem jest w tym momencie inflacja. Czym inflacja bardziej rośnie, tym oni po prostu muszą podnosić te stopy procentowe i będzie gorzej, bo tak naprawdę Nie widać za bardzo racjonalnego pomysłu, jak to zatrzymać, o to, co się teraz dzieje. To już jest spirala, z której ciężko wyjść i niestety osoby, które mają kredyty, będzie słabo. Ja już trąbię o tym przez rok czasu, że będzie słabo, bo to jest takie powolne gotowanie żaby. No, nikt nie podniesie o 10 punktów bazowych jakby w ciągu miesiąca, ale praktycznie co miesiąc podnoszą o 0,75, o 0,5, o 1, tak? I w tym momencie doszliśmy już do kuriozum, już chyba to mówiłem, że czekając na posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej, my już wiemy, że podniosą stopy procentowe, tylko zastanawiamy się nie co oni będą obradować, tak, tylko ile podniosą. Dosłownie do tego doszło. Więc mamy to, co mamy. Ok, przejdźmy tym akcentem już do rynku krypto. Bo w sumie ten kanał dotyczy krypto, ale nie tylko, bo w sumie to, co nas otacza, bardzo mocno jest skorelowane z rynkiem krypto. I teraz przejdźmy trochę do CoinGecko. Słuchajcie, Bitcoin na chwilę obecną 30 400, tak naprawdę cały czas konsolidacja, góra, dół, góra, dół. Tutaj nawet widzieliśmy takie formacje Barta Simpsona, czyli ciach do góry, chwila boczniaka, ciach do dołu, chwila boczniaka, ciach do góry i teraz znowu, no już nie było boczniaka do dołu, teraz spadliśmy i tak cały czas. Czyli po prostu, no ja nie inaczej tego jak konsolidację bym nie nazwał, bo cały czas kręcimy się w okolicach tych 30 tysięcy. Pojawiały się już pierwsze symptomy tego, że możemy w niedługim czasie iść do góry, znaczy, ale to są pierwsze dopiero symptomy, tak? Jedna jaskółka wiosny nie czyni, wprawdzie pojawiały się bycze dywergencje, jakieś odchylenia, już coś zaczyna się dziać, to jeszcze uważam, że nie jest ten czas. Zobaczymy, bo to jest też sytuacja zmienia się bardzo dynamicznie. Pierwsze sygnały są, ale to nie znaczy, że nie spadniemy niżej. Ja też uważam, że cały czas podtrzymuję ten scenariusz, że podbicie, powiedzmy, nie wiem, na 36, może na 40 i spadek na 24. Zobaczymy, nie musi się to wydarzyć. Jeśli chodzi o moje pozycje, no to tak, spot leży, no bo leży, nic z tym nie zrobię, nie będę teraz tego sprzedawał. I tak dużo zysków realizowałem, to jeszcze pod koniec zeszłego roku, w sumie na bieżąco realizowałem. Kto mnie oglądał, to wie, mam nadzieję, że też gdzieś tam skorzystaliście z tego w jakiś sposób, może coś czymś kogoś zainspirowałem, bo były naprawdę okazje, żeby zarobić mega. Jeżeli jesteś nowy, to sobie cofnij się na kanale, bo niektóre strzały naprawdę wow. Myślę, że takie czasy jeszcze się pojawią, ale na razie nie. No więc spot leży, a cały czas coś tam sobie traduję, coś tam sobie rzeźbię. No ale tutaj zmienia to się mega dynamicznie, więc różnie o tym jest. Od czasu do czasu, tak jak wiecie, na Telegramie czy Discordzie, ale bardzo nieregularnie wrzucam jakieś tam moje analizy, jakieś tam moje zagrania, po prostu for fun, nie? Ok, czyli Bitek cały czas się kręci i Ethereum 1800, aczkolwiek ja mam takie wrażenie, że ok, jest 1800, alty, no, a Ethereum może już nie jest altem, ale ja mam tutaj cały czas wrażenie, że to jest jednak trend spadkowy. Niedawno było 2000, później 1900, teraz 1800, a nie zdziwię się, że jak za kilka tygodni powiem, że kręcimy się w okolicach, nie wiem, 1500, bo to jest też możliwe.
Więc cały czas trend, słuchajcie, spadkowy, Polkadot 9 dolarów, AWAX 24, wszystko tak naprawdę spadło. Crypto.com, Cronos 17 centów, to jest w ogóle, ja pamiętam, sprzedawałem jakoś pewno 50 w górę, tam coś takiego. Litecoin 62 dolary, no generalnie mega, mega tutaj alty dostały, Atom niecałe 9 dolarów. No tutaj nie ma miękkiej gry, po prostu wszystko dostało wciry i na razie nie zanosi się, że będzie lepiej. No ale tak jak wiecie, no jeżeli chcecie zarabiać, nie wiem, razy 100 czy tam razy 10, no bo niektóre altcoiny tyle potrafią dać zarobić, nawet Bitcoin tyle potrafi dać zarobić, licząc gdzieś tam od dołków, no to musicie też być przygotowani na drugą stronę medalu, że coś może spaść o 80%, o 90%. Awokado DAO nam tak spadło, że 90% w dół praktycznie, ja kupowałem po dolarze. Trudno, no taki jest trading, tak? Pamiętajcie, że spot, gra zebrania spot to też jest trading, trochę na innych zasadach, bardziej bezpiecznych. No i dlatego nie trzyma się wszystkich jaj w jednym koszyku, tak, że nie handluje się jakby tylko w jeden coin. Z drugiej strony też warto dywersyfikować, bo jeżeli jesteś oparty, twoje jakby całe życie jest oparte tylko o rynek krypto i nie ma żadnych innych alternatyw, aktywów i nigdzie nie pracujesz, no to też warto się zastanowić, czy w twojej sytuacji jest to rozsądne, nie? Także taka zdrowa, mądra dywersyfikacja, no to to jest spoko, nie? No tylko tutaj też to zależy od sytuacji. Oj, się rozgadałem trochę. Dobra, przechodzimy dalej. Cryptopolitan.com. Słuchajcie, wypłynęło, to już jakiś czas temu Wam wrzucałem jako ciekawostkę, wypłynęło news, w którym osoba, tam powiedzmy, która jest chora, chce upublicznić 100 giga ponad danych z Telegrama, gdzieś tam, które pozyskał przez lukę w Telegramie. No i to są dane z grup mega influencerskich, mega znanych osób, które robiły powiedzmy wałki na krypto. Telegram gdzieś tam odniósł się do tego na Twitterze, że nie było takiej luki, nie była w stanie ta osoba tego pozyskać, więc no tutaj mamy taką pewnego rodzaju dramę, więc zobaczymy, co z tego wyniknie. Ten gość w ogóle, który to chce udostępnić, tam jest sytuacja, że on jest chory i umiera i powiedzmy, że jest mu wszystko jedno, no i teraz on chce zrobić takie tutaj, powiedzmy, zabawić się w prokuratora i zrobić taką rzecz. No ale trochę to tak brzmi jak film, może to się wydarzy, może nie. To pokazuję jako ciekawostkę, bo no, niestworzone rzeczy po prostu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dalej, Twitter. Tutaj jest mój Twitter, Mr. Hyde, We Are Crypto, to jestem ja. Przypominam, że 10 czerwca, czyli już w ten piątek, startuje World Series of Trading 2022 na Bybicie. Tutaj też będzie osobny link do tego, tam jakiś bonus też miał być na start, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, będę podrzucał, będę tutaj to chciał promować, bo mi się ta cała inicjatywa podoba, tylko pamiętajcie, że trading, zwłaszcza na dźwigni, rządzi się swoimi prawami, jest to pewnego rodzaju niebezpieczne, więc tutaj nie każdy, wiadomo, nie każdy z tego wyjdzie dobrze, I o tym mówię, o tym przestrzegam. Jeżeli ktoś nie jest na to gotowy, dla kogoś nie jest trading, no to niech tego nie bierze, no to jest raczej logiczne, a osób, które chcą podjąć rękawice, zapraszam do zabawy. Mnie to ciekawi, nawet jeżeli sam będę tutaj wchodził, startował, grał, no to i tak dla mnie jest to coś fajnego. Alex, Crypto Alex, ankieta. Kto ma rację, Rafał Zaorski czy Trader21, bo tutaj dzisiaj mieliśmy dramę, za chwilę do niej dojdę i teraz generalnie tak, w sumie to nie jest dzisiaj już w sumie wiadomo, że Trader21 z Zaorskim cały czas się kłócą, cały czas biją, tak? Dzisiaj Trader odpowiedział, to też za chwilę do tego przejdę, ale ja wam powiem taką mądrość życiową, że każdy ma trochę racji. Zawsze w każdym kłamstwie jest powiedzmy ziarno prawdy, ale zamiast ingerować w tą dramę i rozważać, kto jest głupszy od kogo, albo kto bardziej kłamie, kto ma rację i tak dalej, bo to tak naprawdę nie jest zdrowe w żaden sposób. Ja z mojej perspektywy uważam, że o wiele bardziej wartościowe jest spojrzeć na jednego i na drugiego i zastanowić się, co mogę się od nich nauczyć, bo to nie są ludzie z pierwszej łapanki i uważam, że od jednego i od drugiego można wyciągnąć dla siebie wartościowe lekcje. I z tym przesłaniem was tutaj chciałem zostawić. Ok, przechodzimy dalej. Czy czeka nas głód w Polsce? Tutaj napisałem pewnego rodzaju thread. Trochę o słabej godzinie go wrzuciłem, nie wiem, czy dużo osób go zobaczyło, raczej wątpię, w którym podzieliłem się pewnymi przemyśleniami na temat tego, co będzie się działo tak naprawdę nie w tym roku, lecz w następnym roku w całej Europie, nie tylko w Polsce. Bo zwróćcie uwagę, że już mówi się o inflacji, tak, ceny wszystkiego w sumie rosną, ceny paliwa, ale tutaj chciałem się skupić na żarciu po prostu. Mówię kolokwialnie, żeby do każdego dotarło. Żarciu, czyli na co dzień to widzimy, tak? Ja zawsze mówię, że inflacja jest taka, jakie nasze produkty codziennego użytku rosną dla nas. Czyli jeżeli, nie wiem, dzisiaj, inaczej, miesiąc temu kupowałeś mleko za 2 zł, a dzisiaj kupujesz za 5, no to twoja inflacja jest 150%, nie? A nie 12 czy coś. Ja tak do tego podchodzę. I teraz uważam, że będzie dużo gorzej, jeśli chodzi o rynek żywności i to na to są jakby mocne argumenty. Dlaczego? W zeszłym roku to, co mamy teraz, to jest odzwierciedlenie tego, co mieliśmy w zeszłym roku, tak? Już zaczynała się inflacja, ale nie była taka jak teraz. Nie było wojny, tak? Dlatego wtedy Ukraina zasiała, tak? Rosja też bez problemu gdzieś tam transportowała, tak? W tym roku no już będzie inaczej. Zwróćcie uwagę, że o tym mało kto mówi, ale ceny nawozów poszły do góry o no praktycznie trzykrotnie, tak? Jeszcze zależy gdzie, zależy jakie te nawozy, ale trzykrotnie poszły ceny nawozów i to się odbije już w tych zbiorach, i na moment nagrywania tego odcinka to jesteśmy dopiero po zasiewie, jeżeli ktoś by nie wiedział. W tych zbiorach to już się odbije na cenie jeszcze bardziej. I teraz zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Drogie nawozy to jest drogie zboża. Pszenica, kukurydza i tak dalej, i tak dalej. Drogie zboża to drogie mięso, bo mięso, czyli drób, bydło, świnie, tak, czy wieprzowina. To wszystko jest oprócz pasz chemicznych, no to jest karmione głównie zbożami. Wiadomo, że każde zwierzę jest karmione innym zbożem, ale to nie jest istotne na ten moment. W każdym razie zbożami, więc drogi nawóz to drogie zboże, drogie zboże to drogie mięso, więc tak naprawdę pójdzie wszystko do góry i to znacząco. W tym roku Ukraina ma ogromny problem, jeśli chodzi o gdzieś tam żniwa, zasiewy i tak dalej, ze względów wiadomych. Rolnik nie wyjedzie w pole, bo już były przypadki, że wyjechał kombajnem i po prostu wjechał na minę i tak to się skończyło, więc to się odbije w przyszłym roku na cenach po prostu zbóż. Niestety, więc może być nieciekawie. I teraz, jeżeli ktoś ma pieniądze, nie ma kredytu mieszkaniowego, jeżeli ktoś ma pieniądze, to uważam, że sobie poradzi. Tak? Będzie po prostu, będzie troszkę gorzej, ale sobie poradzi. Gorzej będzie z tymi, z osobami, którym się i tak nie chciało pracować i powiedzmy są, wiecie, patologicznie w jakiś tam sposób, recydywa i tak dalej, i zaczną się sytuacje, w której poczują realny głód. W Polsce nie było głodu od bardzo wielu lat, bardzo długiego czasu, takiego realnego głodu i jeżeli faktycznie coś takiego się wydarzy, zwłaszcza w dużych miastach będą pojawiały się różnego rodzaju przestępstwa, po prostu napady, grabieże, włamania do mieszkań. Już mieliśmy to w latach 90., ludzie pozapominali, tak? Uważam, że jest realna szansa, że to znowu się wydarzy i to będzie tak naprawdę realnym problemem znowu dla ludzi, którzy będą mieli pieniądze, więc ciekawe czasy nas czekają. Mam nadzieję, chciałbym inaczej, chciałbym, żeby do tego nie doszło, ale na razie nie widzę sytuacji, która mogłaby to odwrócić. Ja wiem, że Polska jest też krajem gdzieś tam, który ma, no jest w pewien sposób samowystarczalny i tak dalej, no ale czy w pełni? No właśnie. Okej, z przyjemniejszych rzeczy konkurs, on trwa, tak Wam powiem, do jutra. Konkurs na Evmos Guardians, to jest kolekcja NFT, macie do wygrania, jest jakby do rozlosowania 10 whitelist, followować mnie, followować Evmos Guardians, like, retweet standardowo, dołączyć do ich Discorda i oznaczyć dwie osoby w komentarzu. I losowo ja będę tutaj przez Twitter Picker wybierał po prostu zwycięzców. Kto wygra whitelistę, to tam chyba było, że może 50% taniej zakupić tego NFT. Lecimy dalej. Osmosis. Osmosis, słuchajcie, tutaj Piotrek z Crypto Mining mówi o tym, że są problemy na Osmosis Poolu. Warto sobie to obejrzeć, przeczytać, on to fajnie tutaj omówił. Ja taki komentarz tylko dam w skrócie. Uważam, że jeżeli to jest mocny protokół, a uważam, że jest, to powinni z tego wstać. Tak, bo takie sytuacje już się działy, zazwyczaj wyglądało w krypto, tak? Zazwyczaj wyglądało to tak, że jeżeli był jakiś atak, jakieś uderzenie, te czy inne w dany protokół, no to jeżeli wstawał, to on robił się po prostu silniejszy. No, nie licząc Luny, która po ataku spekulacyjnym, no to po prostu zniknęła już praktycznie, bo to, że oni tam robią Luna 2.0, to raczej nic z tego i tak nie będzie. No, ale to nie jest tego typu sytuacja, więc to jest trochę inny kaliber. Idziemy dalej.
Coś ten YouTube tak dzisiaj chodzi. Ok. Cała prawda o Zaorskim, tutaj właśnie Trader 21. No myślę, że ja to pokazuję w tym momencie jako ciekawostkę, ale myślę, że większość osób już to widziała. Większość osób już to obejrzała, widziała też, że Zaorski już mu odpowiedział, że tam jest już sytuacja prawnicza i tak dalej. Tak jak powiedziałem, każdy ma swoją prawdę, ale mnie tak naprawdę nie interesują ich tutaj te, nie nazwałbym tego wałkami, po prostu jakieś tam sprzeczki i tak dalej, jakieś durnoty kłócą się między sobą, ale tak jak powiedziałem, to nie jest moja sprawa, ale to, co mogę się nauczyć od jednego i od drugiego, no to staram się zachować dla siebie, nie? Czyli taką wiedzę realną, bo jeden jest dobrym inwestorem, od tradera można, od tego tradera 21 można się dowiedzieć ciekawych, naprawdę fajnych rzeczy. Z drugiej strony Zaorski też jest dobrym spekulantem, więc myślę, że to jest takie zdrowe podejście, żeby od jednego i drugiego wziąć coś dla siebie, tak? A to, że tu jest drama i oni się kłócą między sobą, to tak naprawdę większości z nas to nie dotyczy, więc nie ma się co tutaj zagłębiać za bardzo. Okej. BeInCrypto. Słuchajcie, przechodzimy trochę do BeInCrypto, takich informacji z rynku. Użytkownicy PayPala mogą przekazywać krypto między zewnętrznymi portfelami i giełdami, czyli to, co w sumie Revolut chyba tego jeszcze nie odblokował, to, co jest bardzo istotne, tak? No bo po co mi krypto takie syntetyczne, które mogę trzymać tylko na przykład na PayPalu, nie mogę go nigdzie wysłać. Jeżeli to faktycznie uruchomią, no to jest super, to jest super krok. Pytanie, czy to nie jest tylko zabieg marketingowy, bo już nieraz takie rzeczy widzieliśmy. Binance nieznacznie spada w związku z zagrożeniem śledztwem SEC-u. Binance Coin załamał się z wznoszącej linii wsparcia. Wsparcie znajduje się na poziomach 265, 245. SEC podobno bada, czy Binance naruszył przepisy dotyczące papierów wartościowych w 2017 roku. Sytuacja lubi się powtarzać. Rok temu też mieliśmy FUD między Chinami a USA, bo Chiny to Binance, SEC to jest USA, dotyczący właśnie krypto, tak? Co oczywiście sprzyja spadkom. Uważam, że będzie albo jakiś dementi, albo sytuacja się zmieni. Ja już w zeszłym roku słyszałem, że Binance ma się zamykać i ma być wielki upadek Binance. Nic takiego się nie wydarzyło, więc wygląda to tak, jak wygląda. Tak naprawdę, no, jeżeli Binance by upadł, no to by miało wielkie skutki dla rynku krypto, tak? Ale pytanie, czy by się rynek z tego nie podniósł? Uważam, że by się podniósł, no bo to by upadło, tak jak z Luną. No upadło miesiąc temu, już tak naprawdę kurz po tym opada, ludzie zapominają i niestety, tak, niestety albo stety, ale tak to wygląda, więc oczywiście tutaj nie wróżę takiego scenariusza. SEC bada, od tego jest, żeby badać, niech bada. Wpłynęło to oczywiście na rynek, no bo po takim newsie zaraz były jakieś tam spadki mniejsze, także tak to wygląda. Ethereum generuje byczą dywergencję pomimo niedźwiedziej akcji cenowej.
Ethereum załamało się z długoterminowego, równoległego kanału wzrostowego. Akcja cenowa i odczyty wskaźników technicznych dostarczają sprzecznych sygnałów. Ethereum jest notowany wewnątrz krótkoterminowego trójkąta symetrycznego. Co to dla nas mówi? To mówi, że byczą dywergencję, tak? Pomimo niedźwiedziej akcji cenowej. Czyli generalnie to jest kolejny wskaźnik do tego, że już zaczynają się pojawiać, wiecie, symptomy tego, że może za chwilę być jakieś tam mniejsze czy większe podbicie, tak? Takich wskaźników już mamy kilka, ale jeszcze poczekajmy, nie? Dobry znak, ale myślę, że jeszcze jest za wcześnie. Goldman Sachs. Ubezpieczyciele powoli przekonują się do kryptowalut. Amerykański bank inwestycyjny Goldman Sachs przeprowadził niedawno badanie na temat instytucjonalnego przyjęcia kryptowalut. Zapytali oni kilku największych menadżerów aktywów i inne instytucje finansowe o ich poglądy w tej sprawie. Badanie pokazuje, że ubezpieczyciele na całym świecie powoli zaczynają interesować się branżą. Ja myślę, że skoro oni tutaj piszą o tym, no to już oni dawno się interesowali tą branżą. Długoterminowi hodlerzy ponoszą największe straty od marca 2020. Długoterminowi hodlerzy zaczynają odnotowywać straty podobne do tych z ostatniego rynku niedźwiedziego. Analitycy Glassnode spodziewają się jednak, że sytuacja w najbliższym czasie się utrzyma, a nawet może się pogłębić. Obecnie długoterminowi posiadacze bitcoina, osoby, które posiadają bitcoiny przez 155 dni lub dłużej, 155 dni to jest przecież pół roku, no to jest długoterminowy posiadacz bitcoina, ponoszą największe straty od marca 2020. No okej, mamy rynek niedźwiedzia. Prawie 30 milionów dolarów likwidacji długich pozycji bitcoina w ciągu 4 godzin. I to miało miejsce wczoraj rano. Cena bitcoina spadła z obszaru 31 300 do 29 300 w zaledwie 4 godziny. Traderzy stracili prawie 30 milionów dolarów w likwidacjach długich pozycji. Rekordowe likwidacje długich pozycji miały miejsce w okolicach 9-12 i sięgnęły 635 milionów, więc te 30 milionów teraz to się wydaje bardzo, bardzo małe w porównaniu z tym 600, tak? Ok. Comparik. Przechodzimy dalej. Kilka newsów z Comparika. Ramy KNF ostrzega przed inwestycją w Zyły Coin. Nie jest to kryptowaluta polskiego zarządu. Tym razem cyberprzestępcy postanowili podszyć się pod Ministerstwo Finansów. No ładnie, ciekawe. Szczerze mówiąc, nie słyszałem o tym projekcie, no skamie, tak? Tu jest zresztą wprost oni napisali, Zyły Coin to kolejny scam, którego celem jest pozyskanie środków od niedoświadczonych inwestorów. Ciekawe, czy będzie na to hype. Zobaczymy. A raczej, no może dlatego właśnie nie słyszałem, że to dosyć mały projekt musi być tak, jeżeli w niedoświadczonych Polaków wcelowany, no to nieźle. No okej.
S&P 500 spadnie do 320 punktów, giełdę czeka ciężkie lato, prognozuje Kate Stocks. Kate Stockton. Ok, no to jeżeli, krótki komentarz, jeżeli S&P spadnie, no to krypto też spadnie, zazwyczaj w wakacje tak to wyglądało, więc nie jest to żadna nowość. No cóż, poczekamy, zobaczymy. Ja tak jak mówię, cały czas trzymam się tej tezy, że dopiero koniec sierpnia, wrzesień to będzie gdzieś tam czas na ewentualne wzrosty. Inflacja zmusza NBP do podwyżek stóp procentowych. Euro do złotówki spadnie poniżej 4,5. No tak, no bo to jest prawda, bo jeżeli podnoszą stopy, no to umacniają walutę, w tym wypadku złotówkę. Inflacja CPI w Polsce pozostaje wysoka i być może trwała, co według analityków ING wymusza dalsze podwyżki stóp procentowych. Jeżeli podniosą, słuchajcie, no jeżeli podniosą do poziomu inflacji, no to zacznie to powoli się zbijać, tak? Powinno być zbliżony poziom. No tylko jeżeli mamy, powiedzmy, nie wiem, tam w okolicach 7 punktów bazowych, a inflacja jest 14, no to te podwyżki stóp procentowych będą jeszcze co najmniej rok trwały, mniej więcej, tak? Nie, dobra, przesadziłem. No ale długo w każdym razie, pół roku. Więc jeszcze kilka tych podwyżek by nas czekało, a może i nawet rok, bo jeżeli inflacja będzie dalej szła do góry, no to będą musieli to gonić. To wiecie, co to będzie oznaczało dla osób z kredytami. Wyskakiwanie z okien, niestety. No, także z tym komentarzem Was zostawiam. Zachęcam do udziału tutaj w konkursach różnego rodzaju, do śledzenia tego i widzimy się jak zwykle na Discordzie. Tam zapraszam do dyskusji i widzimy się. A jutro będzie fajny odcinek znowu odnośnie airdropa, także myślę, że warto będzie z tego skorzystać. Ja ponawiam te odcinki, bo na przykład w przypadku optymizmu ważne było to, żeby zrobić ponownie, tak? Żeby zrobić coś dwa razy, więc tutaj tak samo właśnie było z ZK-Synciem, teraz wrzuciłem Wam ponownie informację. No i jeszcze takich kilka będzie też fajnych rzeczy, także myślę, że Wam się spodoba.